Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was w nowej serii na moim kanale, jakim jest Star Wars, jako jest Star Wars The Force Unleashed. Moi drodzy widzowie, zapraszam was do oglądania nowej serii na kanale, dzisiaj tak bardziej Star Warsowo. Pewnie niektórzy z was wiedzą, ale większość pewnie nie wie, ta bluza, która jest legendarna, ponieważ to w niej nagrywałem pierwszy odcinek na moim kanale, jest właśnie o Star Warsów. Proszę bardzo, zobaczyliście piękną jakże tajemnicę Stilgara. Moi drodzy widzowie, moc wyzwolona, macie tutaj polskie dialogi, namęczyłem się trochę z tym spolszczeniem, ponieważ chodzi tutaj o zmienianie w Rekedycie kilku rzeczy. Tak więc no, troszeczkę trzeba było tego poszukać, ale już jest, mamy tą gierkę po polsku, czytajcie, grajcie i wszystko. Ja mam nadzieję, że ten odcinek, ta cała seria jak najbardziej wam się spodoba. Przy okazji jeszcze będzie wkrótce nowa seria, będzie Stalker i przy okazji będzie jeszcze jedna nowa seria. Aktualnie raczej The Foresta jeszcze coś wywalam, tak więc jakby coś wiecie, jak to jest. Jeszcze będzie prawdopodobnie nowa seria. Będzie, moi drodzy widzowie, taka seria po prostu śmiesznych momentów, ale nie w znaczeniu, że tego, co już nagrywałem, tylko jakąś gierkę sobie wybiorę, taką, <clears throat> sorry, albo taki bardzo shit, albo jakaś taka super dziwna i z tego robić jakieś śmieszne momenty, takie urywki, typowo 5-6 minutowe filmiki. Mam nadzieję, że to wam jak najbardziej się spodoba. Ja dzisiaj jestem trochę schorowany, to chciał się Stilgarowi biegać oczywiście i gardło sobie przedupczyłem, ale mam nadzieję, że będzie dobrze, tak więc jeden like to jeden chlorochinaldin więcej dla Stilgara, więc zapraszam do lajkowania. Przy okazji oczywiście mam moją taktyczną, oczojebną, super ekstra parakordową bransoletkę, która nic to nic owąd daje mi niesłychane ilości łapek na filmikach, bo co o niej wspominam, co ją od czasu, kiedy ją zrobiłem i zakładam, to w każdy film mam powyżej 50 łapek, to jest masakra, za co wam bardzo dziękuję. Ja tak jak mówiłem, gardło mam trochę dupione, tak więc <clears throat> za inny głos, za kaszlanie, przepraszam z góry. Pozdrawiamy Puszka. A tym czasem zagram sobie Star Wars. Moi drodzy widzowie, Star Warsy. Disney wykupiło Star Warsy, Disney będzie robiło nowe Star Warsy. Zobaczymy, co to będzie. Na pewno wielu z was, jak nie większość, widziało wszystkie możliwe filmy. I na pewno nie w kolejności chronologicznej, ponieważ w chronologicznej kolejności nie powstawały. Ale mimo wszystko zobaczymy, co to będzie i zobaczymy, co to jest za gierka The Force Unleashed, moc wyzwolona. Zobaczymy, co tutaj w ogóle będziemy mogli robić i jak będziemy się bawić, no bo ostatnimi czasy był też tak zwany Humble Bundle. Jest to taki, nie wiem, jak to nazwać, event, taka impreza, kurde, nie no, impreza nie pasuje. Po prostu sklep, który sprzedaje paczki gier, które są dosyć znane, za niską cenę, a te pieniądze lecą na cele charytatywne. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Ja za taką paczkę kupiłem za maksymalną kwotę, żeby mieć wszystko. Zapłaciłem 12 coś dolarów za ponad 11 gier ze Star Warsami, od Battlefronta po Kotora, najlepszą grę na świecie. Kotor to jest najlepsza gra na świecie, będzie nagrywana na wakacje, na laptopie, bo to akurat pójdzie. Battlefront również będzie nagrywany raczej na wakacje. Akurat będą takie Star Warsowe
Vader, we were ambushed upon arrival, but I have the situation well in...
wakacje. Mam nadzieję, że mogę mówić, bo teraz potem będziemy grać. Na razie wiecie, na razie niech oni sobie gadają, macie dialogi, więc możecie czytać, tak więc mam nadzieję, że wam nie przeszkadzam. Tak więc mamy sporo gierek i zobaczymy, czy Star Wars, tak jak się przyjął wśród milionów, milionów, setek milionów ludzi, przyjmie się również u mnie na kanale wśród, a czy ja wiem, 500 wyświetleń będzie miał. Trochę chyba muszę sobie niżej dać? Nie, dobrze jest, nie? Dobra, gramy Darthem Vaderem. Jak tu się chodzi? Tak o, okej. Darth Vader, let's go. Dobra.
No, musiałem dać głośniej słuchawki. Dobra, teraz wszystko słychać, tak więc jest miodzio. Giń! Get wrecked. Ej, nie czekajcie, przecież to był szturmowiec, co nie? Bo nie są czasami ze mną? Ty jesteś ze mną, co nie, typie? Tak, tak, jestem z tobą. Uuu, uuu. Dobra, aby zwiększyć siłę pchnięcia, wciśnij i przytrzymaj E. Chyba kogoś zrektowałem. Powiem sobie szczerze, że poszło dosyć dobrze. Dobra, lecimy dalej. Najlepszy to i tak jest ten kombos. Klikasz prawy, klikasz lewy i rektujesz go mieczykiem i jeszcze mieczyk wraca i jeszcze go gdzieś rzucasz, jak nie wiadomo, jakąś lalką. A, dobra. Gram sobie w Star Wars, zobaczymy, co nam one tak w ogóle przyniosą. Nie grałem, przyznam się, bez bicia w tego Force Unleashed. Czytałem, że jedynka jest lepsza od dwójki, tak więc wziąłem jedynkę, dwójkę również mam. O kurde, coś ścina, co nie? Idę, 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 ścina, idę, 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 ścina. Jezu, sicko! Chyba trzeba coś poprawić. Oh no, oh no, dawaj mi kamienia, daj kamienia. No, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo. Ale poleciał! Dobra. Jeszcze jeden. Rekt, dobra. <clears throat> Chyba już nie ścina. Chociaż nie umie. Nie wiem, czemu ścina, nie pytajcie mnie, to jest magia YouTube'a, jak i Actiona i mojego dziwnego komputera, który swego czasu... Co to za jakieś łuki? Łuki giń, ty też giń. Oni chcą mnie uderzyć, ja to robię. Gram na poziomie średnim, jakiś Sith Warrior, jak pamiętam się nazywał, tak więc... Zobaczymy, jak to będzie, jak będzie za łatwo, to wiadomo, że się zmieni. Jak zauważyłem, to chyba szybciej się tutaj skacze, niż chodzi po prostu. W końcu jestem Darthem Vaderem, on nigdy nie biegał. Nigdy. Rekt, rekt, rekt. <laughs> To jest masakra normalnie. Ale wiecie, jak to jest, samouczki, początki, musi być łatwo, bo jakby było za trudno, to by człowiek już nie grał w tą grę. Rekt, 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 rekt. Chociaż to jest, powiem sobie szczerze, aż za łatwo. Ale patrzcie, jak na grę, które ma już swoje lata, to fizyka roślin, jak i niszczenie drzew i tych wszystkich, wszystkich rzeczy jest dosyć ciekawie zrobiona, co nie? Odcinek będzie dosyć krótszy, ponieważ jutro, czyli w piątek, czytajcie i ten odcinek raczej będzie w piątek opublikowany, wątpię, abym, chociaż, nie no, raczej dzisiaj w nocy, chociaż, no, nie, w piątek będzie opublikowany. O nie, Łuki się przewrócił na jakimś drewnianym moście. Łuki, chodź tu. Rekt. Ponieważ jutro, czyli w piątek, mam jazdę od 7:30 do 8:30. Zaczynam jazdę, zaczynam prawo jazdy. Już teorię zdałem, znaczy dałem, no. Miałem te 30 godzin wszystkiego zrobione. Kurde, ale fajnie to wszystko wygląda. Dawać. Kurde, mol. Chodźcie, łukisy. To jak rozumiem, muszę rozdupczyć. Tak, tak jest, Stilgar. Pięknie, pięknie. Dobra, lecimy gdzieś tam. Nie, nie bij moich szturmowców, mam ich bluzę na sobie. Get wrecked, Łuki. Rekt. <laughs> O kurde, ale serio tego gardło napieprza.
Fajne są również rzutki, ale strasznie cicho, co nie? Ja mam na pół słuchawki i dopiero ledwo słyszę. <laughs> Nie jestem głuchy, żeby nie było. Po prostu są cicho. Lol! Latają jak nie wiem co. Dobra, Darth Vader, bo ty jesteś trochę OP. Może byś tak ustąpił i dał mi zagrać jakimś noobem, nie wiem, kimkolwiek. Żebym nie mógł rektować każdego na jedno kliknięcie E. Bo to tak na razie tutaj wygląda, co nie? Patrz, Darth Vader, jestem Darth Vader, klikam E i jolo, i jolo. I jolo. Dobra. Musimy zrobić coś ciekawszego. Ale już jest weekend, moi drodzy widzowie, prawie weekend. Kiedy oglądacie ten odcinek, jest piątek. I pewnie już po 12. Ej, ty co, makarenę tańczysz? Koźwa. Ej, serio, ścina, co nie? No, teraz znowu mi się ścięło. Nie wiem, albo ja jestem przyzwyczajony do takich ścinek, że ja to widzę raz na ruski rok, albo sam nie wiem co. Znając życie na YouTube mi będziecie pisać Stilgar, ale ści... Dobra, to nie <laughs> dobrze, że tam nie wszedłem. Stilgar, ale ścina, ja pindolę. Będą takie komentarze, o ja się założę, to już 7. minuta, wow. 7. minuta ścinek. Więc zobaczymy. Don't worry, be happy, prawda? Ja to poprawię, ja wiem, że to oh fuck. Ten poleciał na prawo, wziął innego i spadł. Pięknie. Wiecie jak to Stilgar. Ej, ty, od tyłu chciał mnie wziąć, co za gnida, co nie? Get wrecked. Ty też, get wrecked. Dobra, jestem Jedi, ty jesteś tylko Łuki, skończcie mnie już bić! Chyba widzicie, że nie macie... Gdzie ten noob? Chyba go uderzyłem. Rekt. <laughs> To jest masakra normalnie. Patrzcie na tego kombosa. Ej, czemu nie mogę go bić? A nie, mogę. A coś słabo. Dobra, nie potrzebuję tego. Okej. Hapsów mamy tysiące. Bang! I bang! I poleć sobie, dobra. Teraz szybko to idzie. Ciom, ciom, ciom. O dobra, żebym tylko ja nie spadł. Nigdy nie widziałem latającego Dartha Vadera, tak więc wolałbym nie ryzykować. Dobra, chodźmy tutaj. Mam nadzieję, że to będzie jakiś boss, cokolwiek, ciekawszego. Nie grałem w grę, więc nie wiem. Uuu.
Dark Lord!
Jedi!
Whatever you want, you won't find it here!
Ja nie wiem, czego ja szukam.
Cannot disguise yourself from me, Jedi.
Nagrywam odcinek. Czy tak?
Turn back!
LOL. Get wrecked. Dobra, moi drodzy, jak widzę, musimy chyba rozdupczyć jakiegoś Jedi'sa. Jak rozumiem... O, ego na... Jesteś zaangażowany w pojedynek na miecze świetlne. Naciskaj szybko ten, aby wygrać. Na pindolą lewy przycisk myszki jak fapanie. Czemu go to nie zrektowało? Co to ma znaczyć? A chyba już kumam, o co chodzi. Trzeba go tak raz leciutko walnąć i potem mieczem go rektować. I dub, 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 jak z bicza, jak 50 twarzy Greya. Dobra, nie tak mocno. Wiecie, że to może się wydawać śmieszne, ale przeczytałem książkę. <laughs> Ej, no, nie bij mnie! Czemu mi go usunęło? Muszę trzymać kontrol, czy co?
Dobra, aż taki trudny to on się nie wydaje. <laughs> Latają jak lalki tutaj te ludzie, co nie? Zwykła taktyka. Trzymasz kontrol, walisz E, żeby się potknął jakoś, a potem tylko o, ale mu, co to ma być, koźwa? Co on ma jakieś niebieskie kulki? Chłopie, ogarnij się! Rektuj go, pięknie mu biłeś ten Jedi. Dobra, chyba on we mnie jakimiś tymi... Ups, spadaj Jedi, nie potrzebuję ciebie. Ja po prostu muszę cię zrektować. Raz, dwa, dobra, za chwilę chyba go zabijemy, co nie? Tak jak mówiłem, będzie to krótszy odcinek, więc sorki, jeśli on się skończy w 10. minucie. Nie wiem, czy coś będzie ciekawego jeszcze po tym, ale mam nadzieję, że tak! Na razie gierka ciekawa. Nietypowa, nie widziałem w ogóle na YouTube, żeby ktokolwiek ją nagrywał. Dobra, no. Ale unik, ale dodge! Uuu, widzieliście ten master skill? Dobrze, że już chociaż nie ścina od dawna. Albo ja tego nie widzę, serio, ja nie widzę, tak nieraz mam po prostu. Nie no, co ja mam z nim zrobić? Chłopie, ogarnij się. A nie mogę na niego nie mogę rzucić w niego mieczem właśnie, co nie? Dobra, traktuję go tym czymś, patrz! O, dobra, dokończmy sprawę. Czyn? Nie można było tak od razu. Patrzcie, ile mi życia wziął. Po prostu jestem nubem, co nie? Kliknąłem dwa razy. No, dobra, znowu E. Takie finishery i kombosy są fajne właśnie, nie wiem, to strasznie rzadko się w ogóle robi w grach, ale takie klikanie przycisków, taka niby głupotka, a cieszy. No tak po prostu jak walisz mieczem albo klikniesz E i on po prostu padnie, to by było nic. A takie coś jest ciekawe. Dobra, panie Jedi. O, trailer jakiś. <clears throat> O jeny. Mam nadzieję, że będzie ponad 50 chlorchlordinów.
I sent someone far more powerful nearby.
Kogoś o wiele potężniejszego, gdzie jest twój mistrz?
Where is your master?
The dark side has clouded your mind. You killed my master years ago.
Then now you will share his fate.
Oh no, oh no, oh no! Kamerka! Jaki pizduś, jakie dzieci!
A son?
Run!
Dobra, czyli jak rozumiem, on jest tym najlepszym Jedi na świecie. Jakąś jego moc super ekstra wychwyciłem.
Lord Vader.
Lordzie Vader. Dziecko chce mnie zabić, ono ma mój miecz. Strzelajcie do niego! Sznela! Żartowałem. <laughs>
Come with me. More will be here soon.
Nie ogarniam, o co chodzi, moi drodzy widzowie. Ale to jest chyba to tytułowe dziecko, które się zamieni... No właśnie, w tego dorosłego, który jest z okładki.
You were weak when I found you. Now your hatred has become your strength. At last, the dark side is your ally. Rise, my apprentice.
What is your will, my master?
Zawsze wolałem grać niebieskimi, tymi dobrymi.
Your training is nearly complete.
Nie wiem czemu. W Battlefroncie zawsze nimi grałem.
It is time to face your first True test.
Your spies have located a Jedi?
Yes, Master Rahm Kota. He is attacking a critical Imperial shipyard. Destroy him and bring me his lightsaber.
I shall leave at once, Master.
Lecę.
The Emperor cannot discover you. Leave no witnesses. Kill everyone aboard, Imperials and Kota's men alike.
Okej.
As you wish, my master.
Co ty taką masz mimikę, jakby nie wiadomo co. Dobra, rektować ich. Ale 13 minuta, moi drodzy widzowie. Myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczymy, czy wam się spodoba, czy się nie spodoba. O, panie! Panie! A to co, Obi-Wan z dupy mi się tu pokazał, kto to kuźwa jest? Jakieś roboty, no co za rekty, no.
Ah, Master! Another excellent duel!
Oh, Proxy, you did catch me by surprise. I haven't fought that training program in years. I thought you'd erased it.
<sighs> I'd hoped that using an older training module would catch you off guard and allow me to finally <laughs> kill you. I'm sorry I failed you again.
Mogłem cię robić, przykro mi, że cię zawiodłem. Tak, tak.
Well, I'm sure you'll keep trying. Yeah, but do me a favor. Don't ambush me anytime. Proxy!
Yes, why are we whispering?
Shh, who's that?
Ah, yes. Your new pilot has finally arrived, Master. Accessing Imperial records.
Captain Juno Eclipse, born on Corulag, where she became the youngest student ever accredited.
A wiedziałem, że będą jakieś miłosne sekrety. No to nie dla mnie, moi drodzy widzowie. Czytam twarzy Greya i tarczy. Mam nadzieję, że wszystko jak najbardziej wam się podobało. Ja wam życzę oczywiście miłego dnia i do zobaczenia już wkrótce w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, a jest Maniak na weekend.